Siamanko z tej strony! wiecie kto? Jestem tu dzisiaj z moim jednym z bardziej lubianych kamerzystów. Kamerzyst. Kamerzy. Jak to się wymawia? Kamerzysty. Kamerzystów. Kamerzystów? No. Dobrze. Mój drogi kamerzysto. I mój drogi widzu, mamy tutaj najnowsze A5 z 2019 roku. Z dwulitrowym silnikiem. Tak, niestety z dwulitrowym silnikiem. Nie, nie przyspieszałeś się. Ta wielka buda ma dwa litry

And go feathers and see this too When you want to Mam tutaj wirtualny kokpit Skrzynię dwusprzęgłową DSG automatyczną Klasyczny ekranik na środku I piękne obite Akantarą fotele Nie mi to zbyt... Dobrze No ale to jest w końcu i muzynka, którą mamy się wodzić do domu Do szkoły, do pracy No i do biedronki Jak to na polskiego Janusza przystało Nie no, żartuję, no że nie będę tak wysoko jechał W Teraz będę po pierwszym kilometrze powiem wam o swoich odczuciach pierwszych odczuciach jadę tym samochodem pierwszy raz w życiu, ale mam porównanie do RS Trójki, która była z tego samego rocznika. No i była w podobnym wyposażeniu. No Dobra, RS Trójka była w biedzie, bo nie było wirtualnego kokpitu. Na pewno na pierwszy rzut oka rzuca mi się tutaj mocno w oczy. Wirtualny kokpit, który jest naprawdę e, piękny. Piękny. W porównaniu do analogicznych zegarów to jest coś bez porównania. Ja lubię technologię. A technologia to przyszłość. I to się prezentuje o wiele lepiej. Nie wiem jak funkcjonalność tych zegarów, czy coś mnie przycina, czy jest wszystko dobrze ułożone tak, żeby było czytelne i widoczne w każdym momencie jazdy. Ale w tym momencie powiem, że robi na mnie to wrażenie. Kierownica, układ kierowniczy, kierownica sama w sobie jest trójramienna. I... W sumie podobno do tej, która była RS3 w rs W rs oczywiście była obita alkantarą, co podnosiło poziom prestiżu polskiego Janusza i cebulactwa. Więc uważam, że tutaj kierownica jest biedniejsza. Aczkolwiek tak samo ładna, ale biedniejsza. Bo nie ma alcantary, obicia z alcantary. Ekran no wygląda, no jak w takim iPadzie z 2010 roku. No wygląda jak w takim iPadzie, wciskanym na dotyk z 2010 roku. To są takie wady, zalety na pierwszy rzut oka. Na pewno wyloty wloty powietrza, klimatyzacji i nawiewu. Wyglądają lepiej niż RS3, bo tam to jak w jakimś Star Treku albo Star Warsie. tak do 60 na godzinę mielił. Mamy tutaj chyba całoroczne opony ogólnie, więc no nie, nie, nie popisują się przyczepnością do 60 na godzinę. To przyspieszenie jest bardzo łagodne. Jak zauważyliście, głowa nie poleciała mi do tyłu, jak jakimś hipernapędzie. napędzie. No, tak, normalnie. W sumie, jakie ma być przyspieszenie przy 190 koniach mechanicznych i w takiej dużej budzie? Jest napędem naprzód. To nie jest auto, żeby się ścigać. To jest auto, żebyście sobie wsiedli do niego, sadzili sobie na tylne kanapy siodełko dla dziecka, posadzili tam psa. I pojechali na zakupy. Na zakupy. na zapasy. Na co najmniej miesiąc, jak przyjdzie koronawirus i będzie kwarantanna. To na takie zakupy możecie sobie pojechać do sklepu. Zmieści wam się w bagażniku. Pokażę wam później. I znaczy autostradzie w Niemczech, to można sobie przetestować wszystkie funkcje. Tutaj przyspieszenie, tryby i tak dalej. Start. Dobra, pokażę Wam, co jest tutaj jeszcze takiego wartego uwagi. Nie, mamy zasłonkę, która się automatycznie chowa i otwiera. A oprócz zasłonki możemy sobie jeszcze zrobić okno w trakcie jazdy. Tworzymy sobie na przykład jest tam gorąco, puściliśmy bąka, nie możemy wytrzymać w kabinie, albo czujemy, że nie nas pasażer śmierdzi. Bo nie, nie takie rzeczy się dzieją, jak kogoś wozisz. No to otwieramy sobie okno. Jest dosyć duże, chociaż otwartość to nie jest taka duża jak sama szyba. Otwieramy sobie, wietrzymy i jedziemy dalej. Możemy spokojnie jechać. I nie kręci nas w nosie, żeby się zeżygać. Bo wiecie, że tak czasami bywa W jak chcecie kogoś wozić Na przykład w Uberze kogoś tym Człowiek, nie polecam tego auta na Uber Może trochę za drogie jest, no ale kto wie No jest taki koleś tam w Warszawie, który wozi Pewnych ludzi Sportowymi autami Halo. i długo się podgłaśnia. To mi się nie podoba. Audio 7x10. Słyszałem lepsze. Słyszałem gorsze. 7x10. Chyba, że po prostu tutaj są tak ustawione te głośniki, ale przed chwilą patrzyliśmy, to 7x10 daje. <laughs> Chwilowe. 16 litrów. Wcześniej silnik był zimny, więc nie ma co tutaj sprawdzać. Długookresowe. 10,8. 2 litry pod maską. 10,8 litrów spalania. Hmm. Myślę, że nie najgorzej, 190 koni. Myślę, że nie najlepiej, nie najgorzej. Chociaż długookresowy jest z bardziej dynamicznej jazdy niż z tej takiej ekonomicznej. Myślę, że jakbyście spieli po ślady, to by wam wyszło z 8. Da radę. Ta radę, 8 litrów. Ehm... Ciekawe jak z moją dwutrówką będzie. Plus 10. Nie no, 10 to chyba nie. Jedna rzecz, o której chcę powiedzieć, i wygląda to mało estetycznie, to te lampki, które wskazują, że ktoś jest w martwym punkcie, wyglądają lipnie, no tak jakbyście wsadzili starą żarówkę z 98 roku do jakiejś takiej żółtej lampy. Tak to wygląda. Ale skoro mówimy o lampach, to ja przejdę sobie do zawieszenia. Bo zawieszenie generalnie jest twardzone, ale to nie znaczy, że nie jest komfortowe. O, wow, to całkiem dobrze się trzyma. Mój kamerzysta wspomniał o jednej ciekawej opcji, która mi się nie podoba. I to jest tak jakbyście kupili sobie GT-R i wstawili do niego gaz. Nie lubię takich akcji. Wiem, że wy te, niektórzy z was powiedzą, ale jak, to? no on tyle pali, no to wstawię sobie gaz i będzie zajebiście. No nie, no bo kupujesz sobie, sobie takie auto, to skądś pierdolić. Musicie stać na to paliwo. I na to spalanie. Więc... Powrócę sobie do Audi A5, o którym mówiłem. Nie podoba mi się to, że dźwięk silnika jest wzmacniany głośnikami. Czyli idziemy sobie normalnie tak jak teraz. Ja sobie dodam gazu. Zaraz sobie dodam gazu, bo jadę w korku. No i brzmi trochę inaczej. Ale jeśli zrobicie tak samo, ale będziecie gadać z kimś przez telefon. Dość, dźwięk silnika nagle o dziwo zmienia się I brzmi jak kosiarka Trą Jesteśmy na miejscu Tutaj wam pokażę dźwięk Przyspieszenie Launch kontrola Żartowałem, to nie ma launch kontrola 250 tysięcy i dostaniecie launch kontrola? Nie, nie, nie To jak zapłacicie 300 To wtedy będziecie mieli I kupicie sobie na przykład BMW A nie, Audi Albo rs bo to jest wyjątek A teraz ja wychodzę i robimy zamiankę mój kamerzysta będzie prowadził a ja sobie to autko ponagrywam piękne to jest. to jest po prostu bardzo ładne bardzo ładne to mi się to. to to jest to to okay, to jest wszystko okay. tu, tu jest to jest brzydkie to to mi się nie podoba w ogóle to jest średnie co najwyżej takie jak detale kierownica jest piękna to jest świetne to, a od ubicia alcantara to hmm. tak samo tutaj mamy Tutaj, pięknie to wygląda, powiem szczerze. Trochę jakby, się, trochę jakby się dusił. A na sporcie? To było na sporcie. Okej, okay? dobra, nieważne, to dawaj, ruszaj. Myślę, że mm, na dzisiaj możemy sobie skończyć omawianie tego samochodu. Czybym kupił go za 250 tysięcy złotych? w tej wersji z tym wirtualnym cockpitem S-Line'a? Bardzo możliwe. Jakbym miał 30 lat, dzieci albo po prostu żonę, kobietę, potrzebowałbym auta do podróżowania, do wygodnej jazdy. Praktyczne, całkiem duże, choć otworzysz mi bagażnik. Duże i praktyczne, żebyśmy mogli zmieścić chipsy, największą paczkę, ewentualnie ziemniaki, lub małego człowieka. Ja będę wchodził do bagażnika, nawet o tym nie myśl. A przy okazji chcielibyśmy wygodę, to może i bym wybrał to auto, ale ja lubię sportowe auto, a jako sportowe auto to, to nie jest. Więc czy bym go kupił? Do tego, do czego wam powiedziałem, tak. A jeśli Ci się podobało, to zapraszam Cię na mojego Instagrama marcin szumiel. Na dzisiaj już kończymy, widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie.